Cześć, to jest chyba trzecia próba, jak próbuję nagrać ten film. Za pierwszym razem muzyka była za głośno. Mam nadzieję, że tym razem się nie powtórzy. Dlatego zaraz jeszcze sprawdzę, czy na pewno tak nie jest. Ogólnie to jest to żałosne, że muszę to nagrywać trzeci raz, bo za pierwszym razem muzyka była za głośno, a mój mikrofon za cicho. Za drugim w ogóle zostałem przerwany i wysłany w ogóle na zadania, a teraz jest trzeci. I nie wiem, czy znowu nie jest za głośno muzyka, ale mam nadzieję, że tak nie jest, dlatego zrobię cięcia najwyżej. Sprawdziłem i wszystko działa. Ogólnie gramy w przygodę z Baginsem. Przeszedłem to już na poprzednim nagraniu, tym udanym, ale no, wszyscy wiemy historię już. W ogóle zrobiłem speedrun, to pokażę potem klipa z tego. A teraz spróbuję to przejść jeszcze raz specjalnie, to będzie już piąty raz. To będzie już piąty raz, jak próbuję to przejść. I chyba mam za głośno grę. Włączę dźwięk, i tak jest niepotrzebne, a poza tym tylko w klubie. Więc czym jest przygoda z Baginsem? To ściek zrobiony przez Lloyd 3 albo Lloyd 9, nie pamiętam. Nie wiem, czemu on to w ogóle stworzył, bo ten człowiek dosłownie usiadł na pierwszy miliard oktopusów, bo to jedyny przeciwnik w tej grze najwidoczniej i nie wiem, zrobił grę. Jeszcze nazwał to przygoda, jakby to faktycznie była przygoda, a nie kurwa salon tortur. Nie pamiętam, czym gadałem w tamtym filmie, więc będę po prostu szukał nowych tematów. Zacznijmy od patusów. Nie lubię patusów. Jest taki, jakby jaki jest cel patusa? Patus sobie taki żyje, jest w ogóle łysy często, albo ma buskut. I imagine, że jesteś takim patusem i twoje życie się opiera na tym, żeby iść do szkoły, potem iść na palarkę i być patusem. Trochę bezużyteczne. Kolejna rzecz. Windy. Jestem osobiście fanem windy i jeśli nie sfollowujecie konta Elevator Boys na Instagramie, to proponuję, żebyście to zrobili. Ominąłem kurwa checkpoint. I w ogóle podzielcie się opinią w komentarzach, czy jeżdżenie windą to zła rzecz, bo według mnie to nie jest zła rzecz, a Elevator Boys zostali zbanowani z windy. I są groźby tam wrzucane. I ustawa była w ogóle. Ja myślę, że szczerze wpierdolą im. Co jeszcze? No w sumie tyle. Porozmawiamy o tym, co było dziś na WF-ie. Robiliśmy beep test, czy jakkolwiek to się tam nazywa. Znaczy jeszcze nie, ale robiliśmy jakieś skoki tutaj przed. I nie wiem, chyba mi poszło w porządku. Miałem 2,16. To jest więcej niż Adam. Pozdrawiam Adama, bo Adam nie skoczył nawet 2 metry, co wydaje mi się, że jest trochę smutne, XD.
Żartuję. Dobra robota, Atkos. Notice jest goatem i jest sportowcem najwidoczniej, bo w kółko spamił najlepsze wyniki. I podobasz mi się, gościu, ogólnie chciałem ci tylko potwierdzić przez internet to. O czym jeszcze? Porozmawiamy o tym, czemu nie lubię niemieckiego. Jakiś taki głupi język. Jakby jedyne, co wiem po niemiecku, to Guten Morgen i motyl, czyli Schmetterling. I jakby ten język jest brzydki, okej? Nie lubię niemieckiego. Co jeszcze? No właśnie nie wiem. O, porozmawiamy o longerze. Więc programowaliśmy dzisiaj kostkę. No nie? I zrobiłem sobie kostkę Mark Clippera. Jak mam ten plik, to może go wyświetlę. Zrobię taką fajną wstawkę, jak wygląda moja kostka, o której mówię. W sumie to tyle. Nie jestem kanałem komentarzy, więc trochę ciężko mi gadać na to wszystko. Jak jeszcze raz kurwa spadnę, nawet nie możesz się zrespić. Rozumiecie to? Ten piękny twórca internetowy stworzył przygodę z Baginsem. No i jakby... O, wait, dobra, RNG. Zabij się. No i stworzył przygodę z Baginsem, nawalił po prostu oktopusów wszędzie i nazwał to przygodą. I już nie wspominam o kulkach płonących i lodowych. Lodowe są gorsze. Właśnie podniosłem najbardziej useless checkpoint świata. To się nie wydarzyło na tamtym filmie. Nie to chciałem kliknąć. Nie wiem, czy w ogóle to się da przeżyć. Tak szczerze. Nie widziałem, ani mi się nawet nie udało wyjść z tego momentu na mapie, więc zacznę po prostu od nowa. Kurwa mać. Muzyka, która leci w tle, to jest jakieś royalty free music, które wziąłem z YouTube'a z jakiejś playlisty. Wydaje mi się całkiem goated, bo wtedy mnie nikt nie pozwie. Porozmawiamy o, pamiętam, o czym mówiłem na tamtym nagraniu. Montaż filmów jest trochę ciężki. Ostatnio do tego wróciłem trochę i wróciłem do grafiki, szczerze. Photoshop. Wydaje mi się całkiem spoko. Zrobiłem jakieś gówno w tym Photoshopie, ale nie wiem, cieszę się. No i montaż filmów. Mam taki super film przygotowany. Znaczy nie jest przygotowany, jest przygotowany gdzieś w połowie, bo muszę jeszcze nagrać głos i skończyć resztę scenek. Ale jest sobie i jak wyjdzie, to wyjdzie.
Co jeszcze mogę powiedzieć o tej grze? Są teleporty dwa i jeszcze jeden chamsko mówi skip. To nie jest skip, mówię o tamtym. To nie jest skip. Ten teleport obydwa teleporty cię teleportują w ogóle w jakieś zadupie i cię zabijają. Więc pozdrawiam twórcę, bo jest kurwa geniuszem. W ogóle była zasada nie tego, że nie można przeklinać w pierwszych 10 sekundach. Więc mam nadzieję, że jestem na tyle family friendly, że nie zrobiłem tego. Jak coś, to zacenzuruję wszystkie przekleństwa. Proszę. Gdyby nie ta lodowa kulka, bym wygrał pewnie. O, bronie. Demonstracja. Jak widać, dużo zrobiły. Jeszcze jest miecz, ale zanim mieczem zamachniesz, to oktopus cię sprzątnie. Przykro mi. To jak, zróbcie mi combo w powietrzu. Dzięki, opaki. W ogóle muszę nagrać, mam pomysł, bo jest dużo graczy Valoranta na świecie, co mnie trochę niepokoi, bo Valorant jest gównem. Więc i tak samo FIFA. Jak widzisz to, Skwarnecki, to wiesz, o czym mówię. FIFA nie jest dobrą grą, więc chcę nagrać, dlaczego Inazuma Eleven Go Strikers z 2013, o ile się nie mylę, jest lepsza od obydwu tych gier, a jest absolutnie darmowa w 2025, bo nikt nie ma Wii, a jak masz, to fajnie, nie wiem, gratulacje, jak masz Wii, a jak nie masz, to są emulatory. Crazy. No więc spoko, jak się ma emulator. Ja wtedy mi to tak fajnie wyszło, bo ja sobie tak gadałem i miałem jakieś 10 minut rana i faktycznie gadałem przez te 10 minut. A teraz mam wrażenie, że nie będzie 10-minutowego rana, tylko będzie jakiś półgodzinny. Mi się skończą tematy do rozmowy, będę musiał albo wyciąć w ogóle połowę tego filmu i dojść gdzieś na koniec, albo zrobię jakiś montaż najlepszych momentów z mojej rozgrywki. Dopóki nie przejdę. Zmuszę się do przejścia tego, bo mam wrażenie, że to będzie nierzetelne, jeśli po prostu nie zrobię tego na tym nagraniu też i po prostu pokażę, jak wygrałem na tym udanym pierwszym, które było potem nieudane, bo mam wasz kochany kreator YouTube źle ustawił mikrofon i dźwięk muzyki na YouTube. Teraz ściszyłem w OBS-ie, żeby było ciszej karta z muzyką. Nie w tą stronę. <coughs> Nie. W ogóle to jest taki comeback, bo jestem chory i mi się nudzi, więc myślałem, że nagram sobie gram Baginsa, bo nie umiem się nauczyć na chemię, a boli mnie wszystko. Mam katar, musiałem użyć kropli i teraz mnie boli główka i równie dobrze mógłbym iść spać. Ale myślałem, że lepiej jak zrobię coś pożytecznego dla społeczeństwa w jakimś stopniu i wrzucę gram w przygodę z Baginsem, co nie jest przydatne w żadnym stopniu, jedyne co robi, to niszczy mi psychikę.
Ale mam nadzieję, że jak zacznę wrzucać filmy regularnie czy coś i one będą goated quality, to może odzyskam swój uniwersytet, który mi Arnold Reichenstein zabrał. <clears throat> Oj Wojtek nagra może ze mną kolaba i potem nutę. Oj Wojtek, jak to oglądasz, kocham cię i nagraj ze mną odcinek jakiś. Ja do ciebie pojadę. I może Hania w końcu rzuci tego patałacha, z którym jest, i wróci do mnie. Proszę, proszę. Nie, nie chodzi teraz o Hanię, ja chcę tego checkpointa. Ja PDD. <clears throat> Więc Hania, jeśli też to oglądasz, ty wiesz, że ja cię mam na Instagramie, ja widziałem, jakie ty lubisz memy. Nie myśl sobie, że się możesz ukryć do końca życia, bo ja pójdę do tego swojego Gen Z House, czy co wy tam mieszkacie i proszę nie. O, no, pojadę do tego Gen Z House i cię znajdę. I ja cię wrzucę tutaj, bo to jest żałosne, że ty poszedłeś do jakiegoś pucybuta, który wygląda jak patus i nie wiem, możesz go za jakąś swoją love interest. Serio, tak nisko upaść. Masz dosłownie człowieka, który przeszedł najszybciej Minecraft Dragons 3 i jeszcze przeszedł przygodę z Baginsem 4 razy, a zaraz będzie 5 razy pewnie, bo się nie poddam. Nie dam Baginsowi wygrać ze mną. Proszę, żeby to było gdzieś widać na nagraniu. To była życiówka. What the fuck? Zrobiłem życiówkę. Jak tego gdzieś nie widać, jak tam nie ma nanosekundy dosłownie klipa, jak ja to zrobiłem w 2 minuty czy coś, to nie wiem, co zrobię. Holy shit. Aż musiałem altawa zrobić. What the fuck? Przyszedłem to 5 razy. Hania, to było nie wiem ile, muszę sprawdzić na nagraniu, ale wydaje mi się, że to było jakieś 2 minuty czy coś, więc musisz do mnie wrócić, bo ten tałach twój na pewno nie ma takiego wyniku w kurwa przygodzie z Baginsem. Dobra, nara. Nie, to było niemiłe. Dzięki za oglądanie. Ten film jest długi pewnie, bo to jest film, jak gadam sam do siebie, bo się źle czuję. Dzięki za oglądanie. Cześć.